Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj bitwa z cyklu Mistrzostwo Świata. A jeżeli Mistrzostwo Świata, to chyba zdajecie sobie sprawę, że no, musi być fantastyczny wynik. Do tego od razu powiem, że bitwa czołgiem ciężkim. Bardzo mało na kanale mam właśnie z tej serii Mistrzostwo Świata bitew czołgiem ciężkim, ponieważ zazwyczaj to lighty robią. Tutaj czołg, który już wielokrotnie gościł u mnie na kanale, czyli T29, przez wielu graczy uważany za najlepszy czołg ciężki siódmego poziomu. Sponsorem tego odcinka jest kolega Jarwan5. No i zobaczycie, jak dojdzie w ogóle do tego Mistrzostwa Świata. Powiększymy mapkę. Niestety tutaj nic nie weszło. T34-100 w Plutonie to jest, że tak powiem, główna siła uderzeniowa przeciwników. Problem jest taki, że pozwolili tutaj podjechać Jarwanowi, a jak wiecie, w tym miejscu czołg grający na wieżę ma pozycję praktycznie idealną. Co prawda ktoś tam może z tyłu jeszcze stać, ale już by strzelał chyba. No nie, Panzer 4H dla czołgu T29 nie stanowi kompletnie żadnego niebezpieczeństwa. Absolutnie. Stojąc przed nim. Tutaj próbował w garnek strzelić, to z tego działa, które ma Panzer 4, to jest praktycznie niemożliwością pod takim kątem, żeby przebijać. Dobra, 480 obrażeń w tym momencie i pierwszy frag. Co jest bardzo ważne, z tyłu kolega ma wsparcie, to jest niezmiernie ważne, ponieważ nie mogą go objechać. Prawdopodobnie gdyby sam tutaj przyjechał, to te dwa czołgi w Plutonie, T34-100, mogłyby go tutaj objechać bez problemu we dwójkę wygrzmocić. No ale zobaczmy. Kolega gra na wieżę, już chyba się zorientował, że tam z przodu nie ma nikogo. Nie ma żadnego TDK. A gdyby tam stał, to pewnie ta bitwa by się potoczyła inaczej. Dobra. Kolega będzie celował, tak jest, pod tym. O właśnie, 329, oczywiście bardzo dobre działo, jak na ten poziom, bardzo dobre obrażenia i bardzo dobra penetracja. Chociaż, mówiąc szczerze, wyobraźcie sobie T29 z działem od, uwaga, uwaga, Tygrysa jedynki. To by był dopiero zabijaka, to by było coś niesamowitego. I z tym rofem działo wrzucić.
No i tutaj T34-100, nie wiem. Chyba fraga chce sobie zrobić, tak jest, bo widzi, że już nic nie zdziała, więc fraga chce sobie zrobić. Zobaczcie, jak sytuacja się przedstawia. Niestety słabo to wygląda. Ale kilka takich hybryd mi chodzi po głowie, jakby to było, jakby to się grało, naprawdę. Między innymi na przykład E75 z działem Conquerora, o którym wam mówiłem. To byłby coś nieprawdopodobnego, niesamowity czołg. No i na przykład T29 z działem od Tygrysa jedynki. Oczywiście nie Tygrysa P, tylko normalnej jedynki. To by był totalny masakrator. Dobra, kolejny czołg do kolekcji, 4 fragi, 2100 obrażeń. W tym momencie prawie sam kolega zostaje. Tutaj T25-2 bardzo źle się ustawił, niestety uda mu się wycofać, ale co on robi? Dlaczego stanął? Aha, tam już nie mógł podjechać. No, to był duży błąd. T67 tutaj został z tyłu, ale on pewnie zginie zaraz. Aha. No Jackson jest groźnym przeciwnikiem, on może przebić, zwłaszcza że na goldzie ma bardzo dużą penetrację. Niestety, kolega w tym momencie zostaje samotnie na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem czołgów przeciwnika, w tym jeden T29 i reszta szóstek. Dobra. Dobrze powiedziałem? Nie, są jeszcze dwie piątki. KW1. Paradoksalnie, no nie. I tu jest ogromny błąd. Moi drodzy, w każdym odcinku, w którym to się będzie zdarzało, będę to powtarzał. Jeżeli widzicie, że został jeden czołg przeciwnika i jest to bardzo mocny czołg, nie możecie wyjeżdżać na niego pojedynczo, bo po prostu gość sobie natrzaska fragów, a wy mu nie dacie rady. Tutaj jest T29, żeby chociaż był naderszony trochę, do połowy. No to jeszcze. Natomiast nie jest. Tutaj kolega nie trafił. No właśnie, tak powinno być. Tutaj ze wszystkich stron powinni już mu nawalać. No wieżę, kurczę, wieża jest twarda. I niestety tutaj KW1 w wieżę napieprzał. Mamy 8 fragów, 3700 obrażeń. Jackson nieprzebity. Kolega się cofa, żeby tylko wieżę pokazać. Bardzo słusznie. Tak naprawdę teraz z tyłu ktoś tu powinien walić, no.
No dobra, czekamy jeszcze. 320, niestety w tym momencie Jackson już jest na strzał. No i stracili taką, no, psychologiczną przewagę. Ten wyjechał niepotrzebnie, tak bokiem. No i T29 jest teraz nie do ugryzienia praktycznie, no. Dobra, jest 10 fragów, to jest medal pula. I zostały jeszcze, nie wiadomo gdzie się podziewają te czołgi. Ja może to troszeczkę przyspieszę. Kolega dumnie zadarł lufę i słusznie. O! No dobra. O, jest Japoniec i to full hapsa ma, no ale nie ma szans, niestety. Musiałby nieźle z trolla jakiegoś przywalić. Czy będzie widać? Nie widać. No teraz nie mają szansy, za wolny Japoniec jest, żeby coś tam gdzieś objeżdżać już. I... O kurczę, nie weszło. Kolega spokojnie, jak widzicie, wieżę pokazuje. Rada by była, żeby po prostu ten maluch pojechał gdzieś na prawo. O, znowu ding-dong. Ten OI zupełnie nie strzela, nie wiem, o co chodzi, dlaczego on w ogóle nie strzela. No ale to kolega jedzie na prawo i będzie ich z górki miał wtedy. Jednocześnie schowany kadłub, także tutaj elegancja. Zobaczmy. O! Co on robi? Jedzie kapować. No właśnie, to jest... Pokiego grzyba? No i teraz Japoniec przy 1000 HP to tutaj jest formalność. Tak na... O kurde, <laughs> znowu nie weszło. Ta płyta jest zawsze tutaj. Dobra, no wieża też. No i teraz już kolega na pewniaka, wiadomo, o co chodzi. Ten nie strzela, no nareszcie strzelił. Ale ma trolla.
Jest delikatny taranik i ostatni strzał łaski. Bach! Fantastyczna, kurczę, bitewka. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Przypominam, czołg ciężki 7. poziomu to jest. Zwycięstwo kolega zdobył tutaj M-kę, medal Kołobanowa, medal Pula, stalową ścianę, High Caliber i Top Gun, ale najważniejsza rzecz, dlaczego to jest Mistrzostwo Świata, kolega zdobył 2102 doświadczenia, podstawowego doświadczenia, 12 fragów, 6052 punkty obrażeń. Absolutnie rewelacyjna bitwa. Bardzo serdecznie gratuluję tej bitewki. Dzięki oczywiście za powtóreczkę i co? Żegnam się z wami, do usłyszenia.